Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Słyszeliście, że powiedziano: oko za oko i ząb za ząb. A ja wam powiadam: nie stawiajcie oporu złemu, lecz jeśli cię ktoś uderzy w prawy policzek, nadstaw mu i drugi. Temu, kto chce prawować się z tobą i wziąć twoją szatę, odstąp i płaszcz. Zmusza cię ktoś, żeby iść z nim 1000 kroków, idź 2000. Daj temu, kto cię prosi, i nie odwracaj się od tego, kto chce pożyczyć od ciebie. Słyszeliście, że powiedziano: będziesz miłował swego bliźniego, a nieprzyjaciela swego będziesz nienawidził. A ja wam powiadam: miłujcie waszych nieprzyjaciół i módlcie się za tych, którzy was prześladują, abyście się stali synami Ojca waszego, który jest w niebie. Ponieważ On sprawia, że słońce Jego wschodzi nad złymi i nad dobrymi, i On zsyła deszcz na sprawiedliwych i niesprawiedliwych. Jeśli bowiem miłujecie tych, którzy was miłują, cóż za nagrodę mieć będziecie? Czyż i celnicy tego nie czynią? Jeśli pozdrawiacie tylko swych braci, cóż szczególnego czynicie? Czyż i poganie tego nie czynią? Bądźcie więc wy doskonali, jak doskonały jest Ojciec wasz niebieski. Oto słowo Pańskie.
Bardzo lubimy powiedzenie oko za oko, ząb za ząb. Zapisano je w świecie pogańskim, w starożytnym kodeksie Hammurabiego. Aczkolwiek słyszałem już parę razy w rozmowie, że słowa te pochodzą z Biblii. Wielkie jest nieraz pragnienie włożenia w usta Boga swojego własnego pragnienia.
pragnienia do wyrównywania rachunków czy przysłowiowej zemsty. Trudno pogodzić się nam z nakazem miłości nieprzyjaciół czy darowania urazów. Ileż miałem już takich trudnych rozmów, w których moi rozmówcy przekonywali mnie, że mają prawo źle życzyć, a przynajmniej gniewać się i nie rozmawiać z członkami swoich rodzin czy z sąsiadami. To prawda, że czasem zadane zło jest wielkie, jest wielkie. Nawet jeśli ktoś próbuje przebaczyć, gdy spotyka nieprzyjaciela, pojawia się takie emocjonalne napięcie, rodzi się niezdolność do najmniejszej pozytywnej reakcji, przynajmniej w pierwszym momencie tak bywa. Czasem są nawet pewne reakcje ciała na widok wroga, takie nerwowe tiki, pocenie się rąk, drżenie głosu. I rzeczywiście to wszystko wskazują, że została nam wyrządzona wielka krzywda. Sądzę, że każdy, tak naprawdę każdy z nas w jakimś momencie życia został zraniony przez drugiego człowieka. Niektóre z tych zranień wymagały interwencji medycznej w postaci założenia opatrunku, szwów, gipsu czy nawet przeprowadzenia operacji. Często jednak zranienia te mają charakter duchowy i żaden lekarz nie jest w stanie sobie z tym poradzić. Chodzi o urazy, które dotykają naszego serca i które jak chwast niszczą nasze życie. O takie urazy chodzi. Co w takiej sytuacji? Czy jest na te urazy jakaś przysłowiowa szczepionka? Z medycznego punktu widzenia nie ma. Nie ma. Jedyną szczepionką jest miłość. Miłość miłosierna i przebaczająca. I mądrość osoby zranionej, która wie w swojej mądrości, że brak przebaczenia, że brak darowania bliźniemu sieje spustoszenie u każdego, kto żywi w sobie urazę. Stąd chętnie darowanie urazów jest, takie chętne darowanie urazów jest wyrazem nie tylko dobroci względem innych, ale przede wszystkim jest wyrazem dobroci względem samego siebie. Słyszałem kiedyś takie mądre sformułowanie: przebaczać i darować urazy to nic innego jak być dla siebie dobrym. No, bardzo, bardzo, bardzo mądre. Poniekąd być dobrym dla drugiego człowieka.
Straszne, straszne i ostre są nieraz słowa typu nie odpuszczę ci aż do grobowej deski. Mogą zadać więcej bólu niż choroba czy rana fizyczna. Przemoc, brak zrozumienia, wrogość, odejście przyjaciela to tylko niektóre przykłady bolesnych sytuacji, a zadane przez nie rany wymagają potem uzdrowienia wewnętrznego. Z pewnością nie da się, jak mówią małe dzieci, nie popełniać grzechów w ogóle, nie ranić innych. Możliwe jest jednak przebaczenie, możliwe jest takie zasypywanie międzyludzkich przepaści. Na tym polega prawdziwa, choć nieraz trudna, to prawda, trudna miłość. Jezus, kierując do nas dzisiejsze słowo, pragnie bronić nas przed nami samymi. Zauważmy, jeżeli ktoś żywi wobec kogoś urazy, to całe jego życie upływa potem na kombinowaniu, jak swojemu przeciwnikowi dołożyć, jak go poniżyć wobec innych, by poczuł naszą nienawiść. Nic innego nie robimy, tylko myślimy o tym problemie. I taka postawa niszczy, nie pozwala twórczo pracować, nie pozwala kochać, nie pozwala cieszyć się życiem. Jako chrześcijanie mamy nie tylko pomnażać dobro, ale mamy też walczyć ze złem. Walczyć ze złem. Walczyć ze złem to nie wybielać, nie usprawiedliwiać zła, nie tłumaczyć, bo on musiał, bo ja musiałem. Walczyć ze złem to domagać się, by skutki złych czynów zostały naprawione. Spójrzmy w swoje serce, spójrzmy na swoje relacje, a potem jeżeli są w tych relacjach, w tym sercu jakieś urazy czy zranienia, po prostu wybaczmy, wybaczmy. Pamiętajmy, że do przebaczenia nie można się zmusić, natomiast można wiele zrobić, żeby przyszło w sposób naturalny. Można prosić o nie w modlitwie, można szukać umocnienia w Eucharystii, można prosić o wsparcie przebaczającego Jezusa w sakramencie pokuty. Zresztą trening czyni mistrza. Gdy człowiek próbuje raz za razem, w końcu nadejdzie łaska pełnego przebaczenia. Dzisiaj Jezus wzywa nas do świętości. Bądźcie więc wy doskonali, jak doskonały jest Ojciec wasz niebieski. Nie uda się tego osiągnąć bez przebaczenia. Nie uda się osiągnąć doskonałości bez serca, w którym jest miłość. Sama miłość bez przebaczenia może być tylko ciepłym uczuciem. Przebaczenie bez miłości może być niemożliwym do niesienia ciężarem i powinnością. Święty Papież Franciszek, przepraszam, mówił w Bari. Bóg widzi dalej, wie, jak się zwycięża, wie, że zło można pokonać jedynie dobrem. W ten sposób nas zbawił, nie mieczem, ale krzyżem. Miłować i przebaczać to życie zwycięzców. Przegramy, jeśli będziemy bronili wiary siłą. Pan powtórzyłby również nam słowa, które wypowiedział do Piotra w Getsemani. Schowaj miecz swój do pochwy. W dzisiejszym Getsemani, w naszym obojętnym i niesprawiedliwym świecie, gdzie zdaje się, że jesteśmy świadkami umierania nadziei, chrześcijanin nie może postępować tak jak ci uczniowie, którzy najpierw chwycili za miecz, a następnie uciekli. Nie. Rozwiązaniem nie jest wyjęcie miecza przeciw komuś, ani też ucieczka przed czasami, w których żyjemy. Rozwiązaniem jest droga Jezusa. Miłość czynna, miłość pokorna, po prostu miłość. Piękne słowa. Bądź święty, jak święty jest Twój Ojciec Niebieski. Przebacz i kochaj. Święty Maksym mówił, dziełem miłości jest gotowość serca do wyświadczania dobra bliźniemu, wielkoduszność i cierpliwość. Zadajmy pytanie, czym martwimy się w życiu? Nieprzyjaciółmi, tymi, którzy mi czynią zło, czy tymi, których kochamy i chcemy kochać? Nie martwmy się niegodziwością innych, tych, którzy źle o nas myślą. Cieszmy się tymi, którzy umieją i chcą kochać. Kochać nas. Zacznijmy tak jakby rozbrajać swoje serca ze wszystkich złych myśli i pragnień. Ze względu na miłość Jezusa, aby nie mieć wrogów w swoim sercu. Zło można pokonać tylko dobrem, to po pierwsze, a po drugie, bez Bożej pomocy nie mamy szans na życie przykazaniem miłości. Kolejne pytania na dzisiaj. Co mogę uczynić w imię miłości przebaczającej w tym tygodniu? Co mogę uczynić? Może ktoś czeka na moje przebaczenie. Może już czas przestać się gniewać. A może warto powstrzymać się od złośliwych, niepotrzebnych komentarzy. Może już czas, aby zacząć mówić dobre rzeczy, zamiast tylko słabe, wytykać tylko słabe strony innym. Może już wreszcie czas na miłość. Amen.